Starszym zboru może zostać osoba, która posiada powołanie do tej służby i odpowiada kwalifikacjom Pisma Świętego. I w moim przekonaniu Artur Balcerak jest taką osobą. Towarzyszy nam tutaj w tej inicjatywie budowania Bożego Królestwa i Kościoła chyba od początku prawie, tak? Od dwa tysiące szesnastego roku zaczęliśmy spotkania grup domowych, a ty od kiedy dołączyłeś, Artur, do nas? Wtedy czy troszkę później?
dwa tysiące siedemnasty.
W siedemnastym. Czyli siedem lat Artur jest z nami. Kiedy zaczęliśmy tutaj nabożeństwa, spotkania, czy jeszcze może na Starym Mieście w Łowiczu, wtedy już towarzyszyłeś nam. I pamiętam też, a może jeszcze doczytam, zadaniem starszego zboru jest nadzorowanie pracy zboru w określonym przez pastora zboru dziedzinach i zakresie. Pięknie, czyli to wspieranie, o którym Andrzej mówił, a także pomoc pastorowi zboru w sprawowaniu opieki duszpasterskiej i kierowaniu całym zborem. Starszych zboru powołuje i odwołuje pastor. Zapraszam cię do śro-, do, na środek tutaj. Zapraszam naszego prezbitera naczelnego, Bogdan. Zapraszam. I jeszcze Janek, chodź, pomodlimy się, tak? Poprowadzi nas. Aha. <laughs> Może zaczniemy po prostu. Poczekajmy chwileczkę. Powstańcie, moi drodzy.
Wstańcie, wstańcie, będziecie wszyscy się módlcie, wiecie, wyciągnąć swoje ręce i naprawdę niech go Bóg wyposaży.
Tak, tak. Połóżmy ręce na, na, na Artura. Ania.
Ojcze, bardzo, bardzo dziękujemy Ci za Artura.
Dziękujemy Ci.
Dziękujemy Ci, że pokazał, że jest wierny, że ma serce, żeby służyć. Panie, dziękuję, że on w tej służbie nie jest sam, ale tak jak mówi Twoje słowo, udzieliłeś Ducha Świętego, aby był tym, który wyposaża, który sprawia, że ta służba jest skuteczna. I nakładając ręce na Artura, modlimy się w imieniu Pana Jezusa Chrystusa o wyposażenie mocą Ducha Świętego. Niech Twój Duch Święty spocznie na nim, dając mu jeszcze większą wrażliwość na Twój głos. Niech spocznie na nim, udzielając mu potrzebnej mądrości. Niech spocznie na nim, rozwijając w nim owoc Twojego Ducha, aby cierpliwie i z miłością wykonywał swoją odpowiedzialność. Niech spocznie na nim, wzmacniając go w jego wierze. Panie, aby odważnie poczynał sobie, kiedy razem będą podejmować decyzje i wyzwania. Panie, proszę Cię, aby nadprzyrodzone, pochodzące od Ciebie wyposażenie spoczywało na Arturze, aby dobrze wykonywał swoją służbę. Powierzamy go w Twoje ręce.
Amen.
Panie, dziękujemy Ci bardzo za jego serce, za jego odwagę, za jego pasję, za jego oddanie dla Ciebie i dla sprawy Twojego Królestwa. Ojcze, modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa.
Amen. Amen.
Panie Ojcze, tak dziękujemy Tobie, dziękujemy Tobie za Artura, Panie, i dziękujemy Tobie, Panie, że znalazł łaskę w Twoich oczach. Panie, Twoje słowo mówi, Panie Jezu, to Ty mówisz, że nie Wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i powołałem, abyście szli i wydawali owoc.
Tak, tak, dziękujemy Ci.
Modlę się teraz, Panie, aby i Artura życie, Panie, było godne Ewangelii Chrystusowej, ale też przynosiło owoc dla Twojego Bożego Królestwa. Panie, wyposaż we wszystko, co jest potrzebne, Panie, do pracy, do służby, Panie.
Amen.
Wyposaż, Panie, i modlę się, aby ta światłość, o której dzisiaj było mówione, światłość zmartwychwstałego Jezusa zawsze w nim świeciła.
Amen.
O to się, Ojcze, modlę i o to proszę.
Tak jest. Amen. Tak.
Modlę się, Panie, aby ludzie patrząc na Artura, Panie, żeby ta światłość oślepiała ich, Panie, ale też wywoływała pragnienie, Panie, tak jak sól wywołuje pragnienie bycia takim Jemu podobnym.
Amen. Amen. Tak jest.
O to się modlę, Boże, w imieniu Jezusa.
Amen. Dzięki Ci, Panie Jezu.
Tak, Ojcze, dziękuję Ci za Artura, Panie, i z całego serca, Panie, kładę ręce na Artura, Panie, i błogosławię go, Panie. Wiem, że to jest dobry, właściwy człowiek na to miejsce. Dziękuję Ci, Ojcze. Dziękuję Ci, Panie, że mogę mówić to z pełnym przekonaniem, Panie. I błogosławię go, Panie, aby Twoja wola, Panie, to, co zamierzyłeś dla jego życia, mogło się wypełniać, aby jego oczy były oświecone, Panie, aby widział, Panie, widział Ciebie, widział, jak go prowadzisz, co chcesz czynić przez niego, Panie, aby mógł to rozpoznać, wejść w to, Panie, i wiem, że to jest największe błogosławieństwo, Panie, kiedy wchodzi w Twoją wolę, wypełnia Twoją wolę, Panie, i zmierza do nagrody, Panie. Dziękuję Ci, Panie. Amen.
Dziękuję Ci, Jezu, że powołałeś Artura do swego królestwa, powołałeś go do swego kościoła, uczyniłeś go swoim dzieckiem, ale też uczyniłeś go tym, który Ci służy, który ma dla Ciebie serce, który pała miłością do Ciebie i pasją dla Twojego królestwa. Dziękuję za jego służbę wśród uzależnionych. Dziękuję, Panie, że ma do nich serce, cierpliwość, ale też dziękuję za jego służbę w Kościele, że niesie ten ciężar, ciężar odpowiedzialności za Boży lud. Teraz, jak tu stoimy, jako tych, których powołałeś do, do prowadzenia Twojego ludu, Panie, powołujemy Artura Balceraka na starszego zboru w Łowiczu. Niech Twoja łaska mu towarzyszy w tej pracy, niech Twój duch prowadzi go. Daj mu, Panie, mądrość, daj mu, Panie, odwagę, daj mu, Panie, też czułość, daj mu miłość do tych, których stawiasz na jego drodze, daj mu ducha rozróżniania, aby wiedział, kiedy, jaką podejmować decyzję. Daj mu też, Panie, aby był taki, Panie, e, otwarty na to, co chcesz pokazać, żeby szedł tam, gdzie Ty go prowadzisz, żeby umiał, Panie, wstąpić w te drzwi, które przed nim otwierasz, żeby się nie bał tego, żeby próbował, Panie, żeby miał w tym radość.
Wszelkie jakieś smutki, czy wszelkie troski, czy trudności, które przed nim na tej drodze będą stały, pomóż mu nieść to, za, zabierz to z jego rąk. Chcemy go wspierać, chcemy go błogosławić jako Kościół, jako przywódcy Bożego Ludu. Niech Twoja łaska, niech Twój Duch Święty prowadzą przez kolejne lata służby i życia naszego brata. Amen.
Amen. Amen.
Oklaski, moi drodzy. Dziękuję braciom. Jeszcze, no, Artur, poczekaj chwileczkę. Y, możesz, Ania, dać... Y, aha, no a zrobiliśmy fotkę, czy nie? Zrobiliśmy, bo jak nie, to byłaby powtórka wszystkiego od początku. Y, pewnie chcecie złożyć potem, po, po wszystkim jakieś słowa uznania, czy gratulacje, czy po prostu wesprzeć y, dobrym słowem Artura. W imieniu zboru y, chciałbym Arturowi przekazać symboliczny upominek. Tam są, y, mam nadzieję, że wszyscy się wpisaliśmy swoje, y, swoje inicjały, czy swoje imię, nazwisko. Jeśli ktoś tego nie zrobił, to złapcie Artura, zabierzcie mu książkę i wpiszcie. Biblia dla bystrzaków. Tak, starszy zboru jest też człowiekiem, który oczywiście, tak jak nasz brat mówił, uczy na różne sposoby, ale też jest dobrze wyposażony w wiadomości, w wiedzę, w poznanie Słowa Bożego, historii i te wszystkie teoretyczne rzeczy, które powinien wiedzieć. To dla ciebie od zboru symbolicznie. <laughs> Usiądźcie, moi drodzy. Większość z nas, może nie wszyscy, zna świadectwo Artura. Widzieliśmy go może w telewizji, bo brat był bohaterem programu Ocaleni, więc widziały cię dziesiątki tysięcy, a może setki tysięcy ludzi. Ale poprosiłem Artura, żeby, może krótko o tym wspomni, opowiedział nam o tym, jakie ma spojrzenie na przyszłość. Co chce dla Chrystusa w Królestwie Bożym czynić, w, Królew, w Kościele, co, dokąd chciałby dotrzeć.
Tutaj jeszcze zauważyłem, jest moje zdjęcie z włosami. Jakby ktoś chciał obejrzeć. Takie małe. Ja przede wszystkim chcę podziękować Bogu. Chcę podziękować Mu za to, w którym miejscu jestem. Nie ma dnia, żebym nie dziękował za to, że mogę Mu służyć. Nie ma dnia rozpoczętego bez Boga i nie ma dnia zakończonego bez Boga. Gdzieś tam świadectwa swojego nie będę mówił, bo to by dużo czasu też zeszło, ale chcę wam powiedzieć, że kiedyś Bóg był mi obcy. Uważałem, że Bóg jest daleko ode mnie, a nawet, że Go nie ma.
Dzisiaj, gdy na to spoglądam, to uważam, że Bóg był zawsze przy mnie. To ja byłem daleko od Niego i to ja się od Niego odwróciłem. Przyszedł taki dzień w moim życiu, gdzie już byłem bankrutem duchowym, bankrutem życiowym. Moje życie się rozsypało. Ale w moim sercu było pragnienie. Pragnienie innego życia. Byłem osobą uzależnioną, więc medycyna już mi dała wszystko, co mogła dać i nic nie pomogło. Ale jedno zawołanie z pragnienia serca: Jezus, zmień moje życie. Ja jako osoba, która nie wierzyła, zawołałem: Jezus, zmień moje życie. I moje życie zaczęło się zmieniać. Moje życie się wciąż zmienia. Ja dzisiaj dziękuję, że mogę być w służbie wśród ludzi uzależnionych, w służbie Teen Challenge. Dzisiaj dziękuję, że mogę pracować wśród ludzi uzależnionych na Izbie Wytrzeźwień. To jest wielki dla mnie przywilej iść za Chrystusem. Wielka radość. Ja dziękuję Bogu za tą miłość, którą mi daje. Ale ja tej miłości nie chcę zatrzymywać dla siebie. Chcę dawać innym. Chcę dawać innym. Chcę swoim postępowaniem pokazywać Ewangelię. Chcę służyć ludziom. Służyć ludziom na chwałę Boga. Wczoraj przygotowywałem sobie, co bym chciał powiedzieć, ale dziś jestem tak wzruszony, że się we mnie zresetowało wszystko, bo jest dla mnie to niezwykłe wyróżnienie, niezwykłe, niezwykle jestem poruszony. Ja wierzę, że Bóg postawi mnie jeszcze w innych miejscach. Wierzę, że będzie mnie prowadził i o to będę się modlił, abym był godny Jego. Dzisiaj też z tego miejsca pragnę podziękować za to, co kiedyś ja sam uważałem, że jest niemożliwe. Gdy zawołałem do Jezusa, zobaczyłem, że to jest możliwe.
Że moja rodzina jest rodziną. Dzisiaj mojej żony nie może tu być, ponieważ musiała być w pracy. Ale przyjęła Jezusa. Będzie jedną z tych, którzy będą brali chrzest.
Hmm, Alleluja. Alleluja.
Dzisiaj Bogu dziękuję za moich synów, że gdzieś w momencie, gdy byłem z daleka od nich, bo uzależnienie było dla mnie ważniejsze, dzisiaj są dla mnie wsparciem. Młodszy Wojtek nie mógł być, ale starszy jest tam za sprzętem, gdzie wspomagają mnie. Bóg jest dzisiaj dla mnie najważniejszy. Ważniejszy niż wszystko inne. Jest na pierwszym miejscu. Dziękuję, że tu żeśmy tak się licznie zebrali, pastorowi za zaufanie. Ale wierzę, że to Bóg stawia mnie w tych miejscach, w których jestem. Za co Mu bardzo dziękuję. Przeczytam taki werset, wersety. Pójdę po Biblię swoją. Z pierwszego listu Pawła do Tymoteusza, pierwszy rozdział od dwunastego wersetu. Dziękuję temu, który mnie wzmocnił, Chrystusowi Jezusowi, naszemu Panu, za to, że mnie uznał za godnego zaufania, bo przyjął mnie do służby, mnie kiedyś bluźniercę, prześladowcę i gnębiciela, a jednak dostąpiłem miłosierdzia. Działałem bowiem bez zrozumienia, postępowałem w niewierze, ale rzeczywiście łaska naszego Pana wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie, zostały mi udzielone niezwykle hojnie. Wiarygodne to słowo, warte przyjęcia z całą otwartością, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy. Dostąpiłem jednak miłosierdzia, aby we mnie pierwszym Chrystus Jezus okazał całą cierpliwość jako przykład dla tych, którzy mają w Niego uwierzyć, aby otrzymać życie wieczne.
Ja dostąpiłem. Dostąpiłem tej łaski, abym mógł iść w światłości. Abym mógł być bardzo bogaty. Nie mówię tu o finansach, nie mówię tu o jakimś prestiżu, ale uważam, że najbogatszy człowiek jest wtedy, kiedy ma Jezusa Chrystusa w sercu.
Amen.
To jest największe bogactwo, jakie człowiek może otrzymać i to jest bogactwo, które trzeba pielęgnować. I ja pragnę tak kroczyć, żeby to moje bogactwo było pielęgnowane, ale jednocześnie przekazywane innym. Innym ludziom, na chwałę naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.